Witajcie na kanale Rich Zone. Zapraszam na kolejną część cyklu o asertywności. Najpierw przyjrzymy się trzem głównym typom zachowań oraz różnicom między nimi. Zachowanie asertywne, nieasertywne i agresywne. Wszystkie nasze zachowania można podzielić właśnie na te trzy grupy. Zachowania nieasertywne skutkują tym, że ich nadawca jest wykorzystywany i nie może osiągnąć zamierzonych celów. Natomiast zachowania agresywne sprawiają, że wprawdzie osiągamy zamierzony cel, ale robimy to kosztem drugiej strony. Zachowania asertywne są złotym środkiem. Dzięki nim osiągamy swoje cele, jednocześnie sprawiając, że druga strona również zyskuje na takiej relacji. Klasyfikacja zachowań. Często myślimy nad naszymi zachowaniami, które wydarzyły się wcześniej, zastanawiając się, czy były odpowiednie. Chcąc zaklasyfikować jakieś zachowanie do jednej z tych trzech grup, o których mowa była przed chwilą, musimy wziąć pod uwagę to, że nie jest to łatwe. Głównymi czynnikami definiującymi nasze zachowanie są nasze intencje. Jeśli chcieliśmy kogoś zranić, to była to agresja, natomiast jeśli chcieliśmy po prostu oznajmić nasze oczekiwania odnośnie naszego rozmówcy, było to zachowanie asertywne. Kolejnym czynnikiem są efekty naszego zachowania. Jeśli nasz rozmówca poczuł się dotknięty naszym przekazem, nawet jeśli staraliśmy się nie urazić go, to powinniśmy zaklasyfikować takie zachowanie jako agresywne. Ostatnim czynnikiem, które powinniśmy wziąć pod uwagę, jest kontekst społeczno-kulturowy. Na przykład, jeśli w danej kulturze przywiązuje się dużą wagę do szacunku dla starszych, nasza próba zwrócenia uwagi starszej osobie może zostać odebrana jako agresywna i wykraczająca poza dopuszczalne granice. Jak widzicie, w niektórych sytuacjach te czynniki mogą się wykluczać i być ze sobą sprzeczne. Mimo że mamy dobre intencje, możemy wywołać niepożądany efekt, który mimo to zaklasyfikuje nasze zachowanie jako agresywne. Jak widzicie, klasyfikacja ludzkich zachowań jest naprawdę trudna. Asertywność w dzisiejszych czasach. Musimy zdać sobie sprawę, że niemożliwością jest zachować się zawsze i wszędzie asertywnie. Sytuacje, które są nieodpowiednie, by zachowywać się asertywnie, to sytuacje, które wiążą się z ryzykiem. Chyba oczywiste jest, że jeśli w środku nocy obudzą nas krzyki bandy pijanych kiboli, nie będzie odpowiednim zachowaniem zejście do nich z prośbą o to, by sobie poszli. To oczywiście skrajny przypadek, ale w dzisiejszych czasach bardzo łatwo dostać w nos. Poza tym konsekwencje mogą być nie tylko cielesne, ale również finansowe, bądź nawet związane z pozbawieniem nas wolności.
8 kluczowych cech zachowania asertywnego. Umożliwia autoekspresję, cechuje się respektowaniem praw innych, jest uczciwe, jest bezpośrednie i stanowcze, zrównuje obie strony i pozwala każdej z nich osiągnąć korzyści. Jest adekwatne do osoby i sytuacji. Jest odpowiedzialne społecznie. Jest wyuczone, a nie wrodzone. Nie chodzi o to, co mówisz, ale jak. To, jak wyrażasz asertywny komunikat, jest znacznie ważniejsze od tego, co mówisz. Chodzi przede wszystkim o szczerość i bezpośredniość, które są komunikowane w znacznej mierze niewerbalnie. Na dziś to tyle. W kolejnej części omówimy bardzo szczegółowo 9 głównych składników asertywnego zachowania, takich jak postawa ciała, wyraz twarzy, gestykulacja czy kontakt wzrokowy. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji, komentowania i udostępniania.